Jestem szczęściarzem, bo podczas pory obiadowej spotykam tak zmysłową kobietę, piękną i uzdolnioną, Anna Kerth, e, z Trójmiasta, jeszcze do tego ukochanego mojego, e, e, lubię Gdańsk, ty jesteś z Gdańska, tak?
Dzień dobry, pąsy idą w górę. Jestem z Gdańska.
I czujesz się jakoś wyróżniona i masz <laughs> cały czas kontakt ze swoim miastem?
I jestem fochą. Tak, i czuję się wyróżniona, że się razem spotykamy dzisiaj.
Ekstra.
No.
Ja, y, y, jesteś aktorką filmową, teatralną i life coachem, tak.
Life coachem. Mhm. I mam swoją metodę warm-up i chyba... Y...
Warm-up to autorska metoda pracy z ciałem i umysłem.
Tak, i umysłem. To ważne podkreślić, że z umysłem, dlatego że jak ktoś y, słyszy, że z ciałem, to wyobraża sobie, że jestem jakąś kolejną trenerką, która wyciska siódme poty, a y, ja rzeczywiście wyciskam siódme poty, ale bardziej z, z umysłu, z wyobraźni, z tej pracy takiej e, intelektualnej, czy też z układu nerwowego, może w ten sposób.
I też, żeby każdy miał świadomość swego ciała, tego, że potrafi nad nim zapanować i potrafi e, czerpać z tego korzyści i przyjemność.
Tak.
E, wszystko zaczęło się w, w teatrze muzycznym, tak? Wiele lat temu.
Tak naprawdę to zaczęło się, jak miałam parę lat, jak zaczęłam chodzić na rytmikę.
Tak. Rytmika, która mhm, pobudza rozmaite z, e, z, takie zmysły związane ruchowe, koordynacja.
Miałam trzy lata. Y Tak, koordynację ruchową i jakby no też pierwsze występy, więc mi się to spodobało, natomiast nie podobało mi się to, że jak ktoś popełni błąd, to trzeba go, że tak powiem, poprawiać i od początku zaczynamy ćwiczenie, więc zrezygnowałam z rytmiki mając cztery lata, ale nie zrezygnowałam z występowania.
Mhm. No właśnie. Kiedy się narodziła ta, w tobie taka chęć występowania i e, no ta, ta, taka decyzja, że będziesz aktorką?
I w pod...
Czy to, czy byłaś z tych e, młodych e, osób, które w, w, były w jakimś kółku recytatorskim, czy w aka- akademii?
Mhm. Na akademię zawsze mnie brali, dlatego że szybko się uczyłam na pamięć.
Aha.
Więc cztery strony, takie A cztery, bez problemu mogłam się nauczyć na pamięć i po prostu tak, mówią, że to jest dobre, zwłaszcza w teatrze rzeczywiście i, i, i parę spektakli różnych, gdzie tekstu jest trochę, to no tak, rzeczywiście.
To pomaga w aktorstwie. Mhm. Mhm.
Teraz troszeczkę jest inaczej, bo wchodzisz do serialu i bardzo często widzisz, że też nawet koledzy aktorzy dopiero się uczą tekstu, ale szybka pamięć, nawet krótka, ale szybka pomaga w, w tym zawodzie.
Mhm.
Natomiast wracając do twojego pytania, to chyba narodziło się wtedy, kiedy byłam bardzo mała, ale jak miałam dwanaście lat, to w szkole podstawowej z koleżanką poprosiłyśmy nauczycielkę, żeby założyła kółko teatralne, ponieważ nam się to bardzo podobało, to co ona z nami robiła, czyli takie tam krótkie przedstawienia z, z lektury, którą e, czytaliśmy akurat. I wtedy usłyszałam, że ktoś powiedział, jedna z mam chyba, że ja powinnam do, zdawać do Krakowa. I to jest niesamowite, jak to kiełkuje po prostu w, w dziecku, że naprawdę, że takie ziarenko ktoś rzuci i myśli, że a tak tylko sobie...
Zasypiasz y, i mówisz, o, ja powinnam w Krakowie.
Nie, ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi, ale to się urodziło ileś lat później i mi się przypomniały te słowa.
Tak. Aha.
I gdzieś tam, no wiadomo, się czyta jakieś inne książki, gdzieś czytałam o Helenie Modrzejewskiej, gdzieś to było. Rzeczywiście potem pojawiła się Gdynia, bo z tego kółka teatralnego w podstawówce nie wyobrażałam sobie nie robić czegoś takiego i trafiłam do Baduszkowej, do juniora.
Mhm.
No i tam pierwszy jakby taki debiut na scenie prawdziwej, publiczność przychodzi, nerwy potworne.
To jest mm, niezwykłe doświadczenie dla takiej młodej osoby, gdy wychodzi na scenę i musi tu coś wykonać przed państwem.
Tak, no to i też to, że jakby wszyscy pokładają jakieś nadzieje w tobie.
Mhm.
Ja, we mnie zawsze był taki um, dramat, że tak powiem, tragedia niemalże antyczna się odbywała, ponieważ ja w tym samym czasie uwielbiałam wszystko, co zwią- związane z medycyną i zasypiałam z encyklopedią do poduszki, czytając ją i musiałam wszystko wiedzieć. I pierwszą książkę taką naprawdę, którą poprosiłam rodziców, że ja wybiorę sama, to był atlas anatomiczny. Więc to nie było takie pewne, że ja zostanę tą aktorką.
A przydało ci się później to w aktorstwie? W jakimś filmie?
E, jeszcze nie, jeszcze nie grałam lekarza w Na dobre i na złe, <laughs> ani w jakichś innych serialach, natomiast mam nadzieję, że, że to się jeszcze wydarzy, może jakiś film.
No właśnie.
No Bogowie już, już niestety zostali nakręceni, ale, mm, ale kto wie, kto wie. Natomiast korzystam z takiej wiedzy podręcznej w tejże swojej metodzie i gdzieś ta, to ukochanie człowieka również jako po prostu istoty, która funkcjonuje no, z tym organizmem, który jest bardzo mądry, e, nie tylko jeśli chodzi o wrażliwość, ale właśnie tego ciała, no zostało to we mnie.
Mhm. Mhm. Tak.
Tylko zajmuję się od innej strony, nie jestem tym lekarzem, ale...
Pomagasz w inny sposób ludziom. A słuchaj, ale po Kraków był i też było San Francisco, tak?
Mhm.
Skąd ta w ogóle szkoła w, w Kalifornii?
No i właśnie mnie się wydaje, że to jest niesamowite teraz, zwłaszcza patrząc na swoje dzieci, to mogę powiedzieć, że Boże, czym skorupka za młodu. Ja byłam bardzo mała, usłyszałam o mieście San Francisco i powiedziałam mojej mamie, że ja muszę do San Francisco. Wiedziałam, że tam mam jakiegoś wujka i tak dalej. Minęło dwadzieścia lat prawie, że i poznałam tegoż wujka z San Francisco i on powiedział, przyjedź do nas. Ale ja już wtedy byłam w szkole teatralnej i ja powiedziałam, że ponieważ ja każde wakacje spędzałam Na jakichś albo warsztatach, albo będąc na przykład asystentką w, w, w teatrze lalkowym.
Mhm.
No, zawsze miałam coś, czy, czy przy teatrze szekspirowskim, wtedy jeszcze festiwal po prostu szekspirowski.
Mhm.
Zawsze spędzałam jakoś aktywnie przy teatrze. To powiedziałam, dobra, ja przyjadę do was, ja bardzo chcę poznać San Francisco, ale muszę dokładnie.
Ale znajdźcie mi teatr tam. <laughs>
I znalazłam szkołę właśnie tą, do której pojechałam, czyli A C T. Okazało się, że jest to e, najdłuższa, najbardziej intensywna, najdroższa, w ogóle jak, jakaś najlepsza, ale powiedziałam, no ta albo żadna inna i wystarałam się o stypendium, udało się, e, więc to była bardzo duża pomoc i pojechałam tam do tej szkoły. No z rodziną, tyle co się widziałam wieczorem i rano przy śniadaniu.
Tak intensywnie było?
Tak, bo, tak, to była normalna szkoła dla aktorów w ogóle, to nie jest dla, dla każdego.
Niesamowite. I to w innym języku, tak? Który wymagała ekspresja inna, tak?
E, Tak, no musiałam wszystkiego się nauczyć, wymowy.
Inne kojarzenia, tak.
Szczęście takie, że ja rzeczywiście bardzo dobrze ten język znałam od trzynastego roku życia, kiedy to się go nauczyłam, jakby znowu dzięki podróżom.
Mhm.
E, więc to nie było jakieś takie y, trudne, natomiast zobaczyłam, że ja w tym języku naprawdę dobrze funkcjonuję też jako aktorka, w sensie takim, że tam się pootwierało bardzo dużo we mnie. E, wszyscy, całe podejście, które, na którym mi zależało, którym nasiąknęłam właśnie przez te lata szkolne, to znalazłam w San Francisco.
Mhm. Tak, i mogłaś skonfrontować to, co było w Krakowie, a co ta, a tam.
Kraków jest bardzo inny. Tak, a tam. I to jest niesamowite, bo no teraz na pewno szkoła w Krakowie jest jeszcze inna niż te naście lat temu.
Mhm.
Ale wtedy te wszystkie opowieści, które mieli profesorowie o swoich latach szkoły, ja spotkałam w San Francisco. Bo wiadomo, szkoła się rozwijała i to podejście się zmieniało, a ja chciałam to chyba takie staromodne podejście.
Mhm.
I to staromodne podejście było właśnie tam w Stanach.
Inna.
Chociażby, żeby wytłumaczyć, o co chodzi, czyli na przykład, że jest rozgrzewka przed zajęciami, że jak się spóźnisz na zajęcia, no to drzwi są już zamknięte. Takie trochę hardkorowe, ale takie bardzo rzetelne podejście do tego zawodu, a ja byłam idealistką.
Tak, ale i tak, pobudzający szacunek też, tak?
Tak.
I, i profesjonalne podejście do tego, co robisz. Żeby...
Tak, że musisz się, że jeżeli dostajesz scenę, to wiadomo, że od razu się uczysz tekstu na pamięć, że, że to nie zostaje w sferze takiej, a dobra, przyjdziemy, zobaczymy, co się wydarzy, tylko że rzeczywiście poza zajęciami my się spotykaliśmy i ćwiczyliśmy, wypróbowywaliśmy różne warianty, których potem na zajęciach nie ma czasu spróbować, tak?
Mhm.
Że jakby totalnie chłonęliśmy to, co można wziąć z tekstu, z nas, z partnera. No to było wspaniałe, rzeczywiście i do tej pory jest.
To na pewno pomogło ci w twojej przygodzie, bo kolejnym miastem, którym Edynburg, tak?
Tak.
I Rola w filmie Running Life. Ra-, in Traffic, sorry.
E, Running in Traffic. Mhm.
Sorry, <laughs> przepraszam. Running in Traffic.
That's fine.
I tam też y, nominacja do nagród i w ogóle y, świetna, świetnie odebrane, y, y, świetnie odebrany film i, i w tym twoja rola.
Tak, no to było tak dawno temu, że teraz jakby od razu mi się przypomina jakby takie, jesteś tak dobry jak ostatnia, ostatnia twoja rola.
Mhm.
E, już nie wiem, która była moja ostatnia, ale, ale była ona w Polsce. Natomiast rzeczywiście Running in Traffic i w ogóle to doświadczenie y, bardzo zaważyło na mnie. E, znowu było spełnieniem marzeń, nie ukrywam.
Mhm.
I też forma castingu, jak on się odbył i to, jak zostałam poinformowana o tym, że, e, że to ja.
Opowiedz o tym, bo to może to było coś odmiennego niż w Polsce, tak?
Tak, i do tej pory bardzo odmiennego. Teraz pewnie te castingi wyglądają inaczej w Polsce. Ja muszę zaznaczyć, to był dwa tysiące bodajże szósty rok, czy dwa tysiące siódmy, em, kiedy był ten casting i w Polsce jeszcze nie było takiego podejścia, jak jest teraz, czyli, e, takiej naprawdę pracy nad, już nad rolą, nad, nad obsadą, e, pracy również z ciałem właśnie, takim z, z energią, jak to pasuje.
Mhm.
Teraz wiem, że tak jest, natomiast wcześniej, no przynajmniej ja się z tym nie spotkałam, wszystko było szybko.
I to było dla ciebie co, coś nowego.
To był taki, y, coś nowego i też właśnie ten szacunek do, y, do tego, że spotyka się dwoje wrażliwych ludzi w pokoju i że to, jak oni zagrają rolę, mm, to wynika z, też z tego, co oni tam dadzą, że to nie jest tylko to, jak wyglądasz, że możesz się zmienić, że możesz zmienić głos, że to zależy, jaki jest kontakt między nami dwoma, czy my się słuchamy, mm, co ja mogę jeszcze dać.
Mhm.
Y, po...
Takie porozumienie jakby dusz.
Tak. I też nie bazowanie tylko na tym, kim ja jestem, ale na tym, co ja mogę jeszcze dać tej postaci przez swoją wyobraźnię i swoją wrażliwość. I w czasie tego castingu, jak tam weszłam, to nagle usłyszałam, że, że to będzie rodzaj jakby warsztatów. To trwało chyba, chyba z godzinę był ten casting. I zanim doszliśmy do nagrywania sceny, myśmy najpierw wykonali e, dwa ćwiczenia e, na to, żebyśmy ja z partnerem złapali kontakt. I to jedno z tych ćwiczeń to jest lustro, które teraz już przez aktorów jest znane. Ja je przywiozłam stan-, stamtąd i na, zawsze na swoich warsztatach je, mm, je robię. Mm, naprawdę uruchomiło nas do tego, żeby poznać nasze postaci jeszcze lepiej. E, więc ja przeżyłam
I to jest, i to pomaga potem w odgrywaniu roz-, tak.
w odkrywaniu, tak. E,
Słuchaj, a cały czas miałaś y, To tak może infantylnie zabrzmi, świadomość swojego ciała i tego, y, y, tej, y, odkąd się narodziła w tobie chęć pomagania poprzez taką właśnie stworzenie tej metody, która potem, kiedy to powstało, jak, jak do tego doszło?
Mhm.
Warm-up, metoda takiej pracy z ciałem
Mhm. Mhm. I umysłem.
i umysłem.
Um, Wydaje mi się, że największy wpływ miało jednak San Francisco, czyli ta szkoła, e, ponieważ tam poznałam bardzo dużo metod pracy z ciałem i umysłem.
Mhm. Mhm.
To była technika Aleksandra, o której w ogóle w Polsce nie było e, jeszcze wtedy słychać.
Mhm.
E, to był Feldenkrais. E, to są metody, z którymi tam aktorzy i tancerze po prostu pracują.
Mhm.
To jest e, taka baza. To było dużo innych metod, nawet Stanisławski, ale takie nie podejście mentalne, czyli że się wkręcam, że sobie wyobrażam, że, tylko jeszcze te ćwiczenia Czechowa, które powstały, które też miałam na studiach, żeby nie było, że, że tutaj nic nie było.
Mhm.
Było, ale tam był bardzo duży nacisk na to. I wtedy zaczęłam się uczyć. Największą, największy chyba wpływ miała na mnie technika Aleksandra. I coś takiego, co się wydarzyło, ja miałam, tak powiem, dość dużo kompleksów się nabawiłam na pierwszym roku, a tak naprawdę najwięcej w czasie fuksówki.
A z czego to?
Tak, przyznaję to.
Ale z...
Fuksówka była, nie wiem jak teraz to wygląda, ale fuksówka swego czasu była dość hardkorowa. I albo miałeś dystans i jakby, nie wiem, radziłeś sobie z tym jakoś, albo nie.
Mhm.
Ja miałam osiemnaście lat, jak wpadłam do szkoły i byłam totalną marzycielką, idealistką. Nie miałam pojęcia, jak się buduje sceny, nie miałam pojęcia, żadnego pojęcia. Ja po prostu chciałam być aktorką, ja po prostu chciałam przeżywać, ja chciałam zmieniać świat, ja chciałam mówić do widza.
Gdy ktoś mówi praca z ciałem, to e, od razu wszyscy mają na myśli jogę, tak?
Mhm.
Jak to ma, czy, czy to, jak to się ma do jogi, to twoja metoda i to wszystko?
Tak. Mhm. Powiedziałabym, że nijak i dokładnie jakby jest tym tylko czymś innym.
Mhm.
E, już mówię, o co chodzi. E, ja przez długi czas również w San Francisco, wiemy, że San Francisco jest takim miejscem uduchowionym bardzo, tak? Mm, więc ja...
No tak, te, bo tam z górki, tak doły.
Tak, tak. Więc oni...
<laughs>
I tam rzeczywiście są te górki, pagórki i ja przeszłam, miałam bardzo długą historię, nie będę może teraz w to wchodziła, ale taką również tą uduchowioną.
Mhm.
Ktoś może gdzieś jeszcze dotrzeć do jakiegoś wywiadu, gdzie że ja czytałam z dłoni i tak dalej. Ja to wszystko odrzuciłam na rzecz układu nerwowego.
I choć można znaleźć podobieństwa nawet w, w pozycjach, czy jakby w podejściu, nie jeden raz słyszałam, że o, ty to jesteś joginka. I mówię, nie, nie, nie. Ponieważ ja naprawdę trzymam się bardzo twardo stąpania po ziemi. I bardzo mi zależy na tym, żeby stać twardo na ziemi, a mieć głowę otwartą. Żeby to połączyć, żeby mieć te skrzydła, ale mieć też te korzenie. I ja mówię częściej o tym, jak, jak działa układ nerwowy, jak mamy pobudzić przebieg jakby tych impulsów. Mówię o tym, co nam pomaga. Bardzo świadome podejście, może w ten sposób. A nie zawsze w jodze to świadome podejście jest promowane.
Mhm.
Mówią, zrób to ćwiczenie, nie wiem, oddychaj, oczywiście świadomie oddychaj. Ja troszeczkę przesuwam ten akcent i mówię o większej pracy z umysłem, a ciało nam pomaga jakby, niżeli pracy z ciałem, gdzie dochodzimy do umysłu.
Mhm. Niż... Mhm. Że poprzez umysł trafić do ciała, tak?
Do ciała, tak. Ja bardziej w ten sposób mówię.
Do tych...
Też jest taka rzecz, o której jakby wiem, że nie ma w żadnej innej metodzie, czyli o oswajaniu przestrzeni. I o tym się w ogóle próbowałam zrobić research też w internecie i znalazłam tylko jeden artykuł, artykuł na ten temat, ale w ogóle nie ma to nic wspólnego z pracą z ciałem ani umysłem.
Mhm.
Czyli coś takiego, co pozwala naszemu organizmowi szybciej reagować na pewne bodźce, ale poprzez to, że wcześniej oswoimy nasze ciało z, z przestrzenią, z osobą, z którą jesteśmy, z którą rozmawiamy. No tego nie spotkamy w żadnej innej metodzie.
Czyli jakby się wkomponujemy w to, gdzie jesteśmy, czy przystosujemy się do tego, co nas otacza, tak?
Damy naszemu organizmowi, a tak naprawdę umysłowi, poznać otoczenie.
Mhm.
Czyli zdamy sobie sprawę, gdzie siedzimy, czy to jest miękkie, czy to jest twarde, usłyszymy każdy dźwięk, poczujemy, jaki tutaj jest zapach, poznamy osobę, przedstawimy się, czyli damy jakby takie ukojenie umysłowi, bo ja trochę mówię, że my jesteśmy takimi małymi zwierzątkami. Naprawdę działamy jak, jak zwierzęta instynktownie, tylko mamy ten umysł. I ten umysł naprawdę, jeżeli nie wie, gdzie jest, to najpierw my się zatrzymujemy, mamy taki jakby takie zamrożenie i, i dopiero wtedy, jak on już dostanie te odpowiednie bodźce, to zaczynamy łapać inne rzeczy. A możemy zrobić to szybciej, w bardzo krótki sposób i ten organizm, e, który uzyska jakby taką relaksację, e, dużo więcej jest w stanie zdobyć, dużo więcej pochłonąć, odpowiedzieć odpowiednio, odpowiedzieć tak jak my, a nie jak przestraszone zwierzątko, właśnie dzięki temu.
No tak, ale musimy być otwarci na, A nie tak.
Na to? Na takie poznawanie. Mm, po...
Bo często ludzie są zamknięci i boją się takiego właśnie otwierania i tam ta, e, poza.
Tak, ale nie musimy się otwierać tak, jak ludzie mm, to rozumieją przez pojęcie właśnie na przykład jogi, czy terapii, czy, czy jakichś takich warsztatów, gdzie od razu mówimy, jakie mamy problemy albo kim byliśmy i całe. Nie. Wystarczy, że pozwolimy sobie tylko wewnętrznie na to, żeby zobaczyć, czy ten stół jest ciepły, czy zimny i nie musimy nikomu o tym mówić. Wystarczy, że znajdziemy jakąś charakterystyczną cechę w pomieszczeniu, o której wiemy tylko my, a nikt inny. Dlaczego? Dlatego, że e, nasz organizm, nasz umysł bardzo lubi tajemnice i sobie jakby chronić.
A
Jeżeli mamy te tajemnice, wiemy, że to jest tylko nasze, automatycznie wiemy coś więcej. Więc my się rozluźniamy, bo, bo jest, jest inaczej. Wystarczy, że zaznaczymy swoje terytorium.
założę się, że każdy zapyta, to pomaga w aktorstwie, tak? Czy to tak.
Też. To wszystko się wzięło z aktorstwa, jakby z mojego oswajania się w, na scenie i w aktorstwie.
Czy to też pomaga podczas nagrywania, bo y, słuchowisk, ponieważ y, y, radio to jest medium, które też jest twoim ukochanym medium, tak?
E, Radio, wiesz co, praca z głosem, ja bym to tak powiedziała.
Sądząc po... Mhm.
E, Jestem lektorką i bardzo intensywnie pracuję w tym zawodzie, choć ja staram się nie mówić, że lek- lektorstwo to jest osobny zawód, bo ja bardzo korzystam jakby, więc jedną z działek, które wykonuję, to praca się.
Ale też nagrywasz słuchowiska. Y, Brzytwa,
Słuchowiska, tak, Brzytwa Kata Selingera, moje pierwsze słuchowisko.
Selling, no, ta Grand Prix na festiwalu Dwa Teatry.
Tak.
To...
To prawda, to prawda. No tak zaczynałam. Teraz więcej mm, rzeczywiście nagrywam reklam i audiobooków.
Mhm.
E, Jakby w tym się wyspecjalizowałam. Natomiast jak dostaję zaproszenie do Teatru e, Polskiego Radia, no to jest ogromne wyróżnienie. No bo tutaj, no to jest teatr taki, jak był kiedyś. I tam jest podejście do tego aktorstwa w takim znaczeniu, jak to było kiedyś.
No bo
Nie, nie tak szybko, nie tak po łebkach, tylko naprawdę tam wszyscy pochylamy się nad tekstem, no bo tylko mamy tekst, tylko to nas obroni, nie, nie twarz, nie, nie gest, nie to, jak będziemy e, wyglądać, tylko zostaje nam głos i tekst i nasza wyobraźnia.
wyglądać. Byśmy mogli tak rozmawiać do późna, a to jest pora obiadowa.
<laughs> No właśnie. A jestem gaduła, więc przepraszam.
Nie, chciałem się spytać właśnie jeszcze, czy ty prowadzisz warsztaty, bo na pewno ktoś by chciał może uczestniczyć, może kto, kogoś zachęciliśmy do tego, żeby popracował nad swoim ciałem.
Wiesz co, prowadzę warsztaty, ale na ogół wtedy, kiedy się ktoś do mnie zgłosi z zewnątrz i poprosi, żebym je poprowadziła.
Rozumiem.
Bo w momencie, kiedy organizowałam sama, jest to tak duże przedsięwzięcie, żebym ja to sama organizowała, że po prostu spasowałam po którymś razie, bo jednak wciąż moja uważność idzie ku aktorstwu.
Mhm.
Także tak, jeżeli ktoś chce zorganizować warsztaty i zebrać grupę, ja chętnie poprowadzę.
Świetnie. Zauważ, że nie rozmawialiśmy nic o filmie, na, o serialu Na Wspólnej.
Dziękuję. <laughs>
Moim gościem w programie Pora Obiadowa była Anna Kerth. Dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich.
Od razu urosły mi skrzydła i
Dziękuję bardzo. I masz korzenie aż do samego środka ziemi.
mam korzenie i się wyprostowałem, tak, i mam świadomość tego ciała.
Cieszę się. Wiesz.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.